Dzień dobry po raz kolejny. Z tej strony Xaorus, a przed wami kolejna dawka nowości ze świata M M O, tym razem z szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam do oglądania. W grach, gdzie ekwipunek to podstawa, deweloperzy przywiązują dużą wagę do tego, aby jego wymiana była możliwie jak najprzyjemniejsza. W końcu polując na grubego zwierza trzeba dostosować swój sprzęt. Z tego powodu twórcy Dauntless zapowiadają zmiany w działaniu garderoby. Nowy interfejs ma zawierać wszystkie potrzebne okienka w jednym przystępnym menu. Nie będzie trzeba otwierać osobnych zakładek dla ekwipunku, broni czy eliksirów. Dojdzie do tego również krótkie podsumowanie wszelakich perków, jakie zapewnia aktualnie założony na naszego łowcę sprzęt. W ten sposób będziemy mogli upewnić się, czy każdy przedmiot pasuje i dostarczy nam konkretnych bonusów. Wymiana poszczególnych komórek w częściach naszego ekwipunku również będzie o wiele przyjemniejsza. Na koniec warto dorzucić, że pojawi się w Dauntless w końcu opcja, która jest przecież najważniejszą we wszelakich grach sieciowych. Chodzi mianowicie o możliwość pokolorowania oraz transmogryfikacji naszego ekwipunku. Kiedy to wszystko wejdzie w życie? W okolicach trzynastego marca. Więcej informacji znajdziecie oczywiście na oficjalnej stronie. Nowe postacie w Docie dwa są niezwykłą rzadkością, dlatego zdecydowanie warto przyjrzeć się najnowszej z nich, która zawitała do bardzo popularnej moby. Mars, Bóg wojny, wkroczył już na pole bitwy i możecie korzystać z jego zdolności oraz armii nieumarłych. Jeżeli chodzi o skille, prezentują się one następująco. Spear of Mars, gdzie nasz bohater rzuca włócznią i przebija pierwszego wroga, a przy okazji może go przygwoździć do ściany lub drzewa. Włócznia przebija również wszystkie miniony na swojej trasie. Kolejną jest God's Rebuke, gdzie Bóg uderza swoją tarczą, raniąc i przewracając przeciwników na sporym obszarze. Trzecią jest Bulwark, gdzie Mars może zablokować część fizycznych obrażeń, kiedy zostanie zaatakowany od frontu lub też z boków. Na koniec Arena of Blood, gdzie Bóg wojny tworzy kamienną arenę dookoła siebie, która blokuje ataki osób będących na zewnątrz. Wrogowie zamknięci z Marsem w środku będą atakowani przez włócznie nieumarłych wojowników, którzy pojawiają się na krańcach areny. Więcej o Marsie przeczytacie oczywiście na oficjalnej stronie. To jednak nie wszystkie zmiany. Drow Ranger doczekał się nowego wyglądu, Valve przemodelowało tą postać i musimy przyznać, że wyszło im to naprawdę całkiem nieźle. To co, wracacie do Doty? Dajcie znać. Zdecydowanie duża część z Was gra w Terę Online na amerykańskich serwerach od En Masse Entertainment zamiast u naszego poczciwego Gameforge'a z wiadomych powodów. Z tego też względu informujemy Was, że crossover między tym MMORPG-iem a P U B G już się rozpoczął i potrwa do drugiego kwietnia. Event dostępny jest na P C, PlayStation cztery oraz Xboxie One.
Czego natomiast możemy się spodziewać? W Northern Arun czekają na graczy przeciwnicy stylizowani na świat PlayerUnknown's Battlegrounds. Wiemy, brzmi to dziwnie, ale możecie oczekiwać wrogów przebranych we wdzianka, które powinny się wszystkim dobrze kojarzyć z popularnym Battle Royalem. Nie zabraknie również zrzutów ekwipunku, które zawierać mają przedmioty kosmetyczne oraz inne eventowe nagrody. Tak, słynna patelnia też się pojawi. Przy okazji będziemy zbierać Battle Points, aby na stałe odblokować różnego rodzaju atrakcje, które związane są z PUBG-iem. Warto przy tym uprzedzić, że niektóre airdropy mogą okazać się pułapką, dlatego miejcie oczy i uszy szeroko otwarte, bowiem nigdy nie wiadomo, kiedy Popori wyskoczy z zasadzką. Battle Points zdobywamy nie tylko za zrzuty zaopatrzenia. Punkty zgarniecie również za zalogowanie się każdego dnia do Tery Online na przynajmniej godzinę oraz na zakończenie dungeonów. Zabijanie bamów również zapewni wam konkretne punkty, ale warto zwracać uwagę na zegarek. Specjalni przeciwnicy bossowie stylizowani na P U B G będą pojawiali się codziennie jedynie na dwie godziny. Warto zatem polować właśnie na nich, jeżeli liczycie na unikatowe, ciekawe nagrody. Wczoraj nad ranem opublikowany został patch note dodatku Synthesis w Path of Exile. Przygotujcie się naprawdę na ścianę tekstu, jeżeli chcecie całość przeczytać, bo nowości i zmian są całe setki, dosłownie. G G G podzieliło patch note'a na kilkanaście głównych kategorii. Między innymi pojawiają się tam takie rzeczy jak mechanika Synthesis, nowy content, w tym nowości główne i mniejsze, balans postaci, rework wszelakich skillów, balans drzewka umiejętności, balans systemu subklas, przedmiotów, unikatowych przedmiotów, do tego zmiany w świecie gry, w mechanice potworów, zmiany na mapach, w interfejsie, w nagrodach za questy, w P V P, naprawa bugów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Teraz nie pozostaje nic innego jak czekać na najnowsze rozszerzenie, a poza tym być może poprzyglądać kilka memów. Są naprawdę zabawne. Powolutku zbliżamy się do premiery pierwszej anglojęzycznej wersji Ascent Infinite Realm, czyli najnowszego wysokobudżetowego M M O R P G od Krafton, czyli twórców Tery. Tak, Krafton to wcześniej Bluehole Studio. W kwietniu rozpoczynają się w każdym razie pełnoprawne testy R C, która, jak pewnie wiecie, będzie posiadać możliwość zmiany języka na angielski. dziesiątego kwietnia ruszy możliwość pobierania, a dwudziestego piątego oczywiście serwery zostaną otwarte. Zamknięto otwarta beta potrwa tylko jakiś czas i zakończy się pełnym resetem postaci. Jedyną niewiadomą pozostaje blokada regionalna. Dotychczas firma PlayPark, która pełni tam rolę wydawcy, nie ograniczała dostępu do swoich gier dla osób z Europy. Miejmy nadzieję, że tym razem również będzie podobnie. Poczekamy jednak na oficjalne potwierdzenie. O globalnym Ascent Infinite Realm wciąż niewiele wiadomo. Prace podobno nadal trwają, dlatego być może warto będzie sprawdzić grę, zanim trafi właśnie do nas. I to wszystkie informacje na dzisiaj. Koniecznie dajcie znać, która z nich zainteresowała Was najbardziej. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!